Cisza zmierzchu i oddech kosmosu. Wieczór otulił miasto niczym ciężki i aksamitny płaszcz, a ja siedziałem przy oknie, przyciskając czoło do chłodnej krawędzi szyby. Na zewnątrz liście starej lipy szeleściły, lekkie, niemal rytmiczne szeptanie w wilgotnym powietrzu. Ciemność była głęboka, atramentowo-czarna pustka, gdzie gwiazdy, niczym drobne, podekscytowane iskry, tańczyły na nieskończenie ciemnym niebie. W tej ciszy, przerywanej jedynie westchnieniem wiatru, nagle pojawiła się myśl, tak czysta i nieoczekiwana, że moje serce pominęło uderzenie. Przestrzeń i czas, w których mieszkamy, ta ogromna scena naszego istnienia, czy może być żywą i oddychającą istotą, która nieustannie się przekształca i rozwija? Dziś zanurzamy się w królestwie idei, która wstrząsa podstawami fizyki, koncepcji tak pociągającej, że topi granice między metafizyką a surową nauką, czy czasoprzestrzeń żyje. Rozszyfrowanie hipotezy samodoskonalącego się wszechświata. To nie suchy traktat, lecz podróż, opowieść o najgłębszych zakamarkach kosmicznej biologii, gdzie czujemy podniecenie badaczy i pozwalamy wyobraźni szybować, jednocześnie mocno trzymając się najnowszych odkryć.
A breathtaking cosmic scene reveals a planet being harvested.
Aby rozpocząć tę oszałamiającą drogę, najpierw musimy położyć fundamenty, jakbyśmy siedzieli przy kominku z parującą filiżanką herbaty w dłoni i rozkładali skomplikowaną materię na strawne kawałki. Czasoprzestrzeń nie jest dwoma bliźniaczymi braćmi, którzy istnieją obok siebie. Przestrzeń to arena, w której się poruszamy, a czas to nieubłagana strzała zegara. Nie, według rewolucyjnych spostrzeżeń Alberta Einsteina, ikonicznego mężczyzny z siwymi włosami, którego spojrzenie odzwierciedlało wieczną ciekawość, te elementy łączą się w nierozłączną całość, czasoprzestrzeń. Wyobraźmy sobie to jako ogromne elastyczne płótno, rozciągnięte do granic znanego wszechświata. Jeśli ciężki obiekt, na przykład układ słoneczny lub gwiazda neutronowa, naciska na to płótno, ono ugina się w dół. Pomyślmy o ciężkiej kuli do kręgli, która spada na napięte płótno i tworzy wgłębienie, przez co mniejsze kulki nieuchronnie toczą się ku centrum wgłębienia.
A breathtaking cosmic scene reveals a planet being harvested by hybrid machines.
To w istocie grawitacja, geometryczny efekt masy na strukturę czasoprzestrzeni. Einstein namalował to arcydzieło XX wieku w swoim biurze w Princeton w cichych godzinach, towarzyszył mu cichy szelest ołówka na papierze. Jednak większe i bardziej prowokacyjne pytanie pozostaje, czy ta czasoprzestrzeń może żyć? Czy oznacza to, że może się sama zmieniać, uczyć i rozwijać jak system biologiczny? To jest jądro hipotezy samodoskonalącego się wszechświata, idea, która huczy na kongresach jak chór szeptów i namiętnych, głośnych debat, przerywanych hałasem rozlanych filiżanek kawy. Zanurzmy się teraz w serce tej teorii, której początki sięgają Lee Smoliny, fizyka, którego twarz odzwierciedlała głębię jego myśli i który pracował w kanadyjskim Instytucie Perymeter.
W 1992 roku Smolin sformułował teorię kosmologicznej naturalnej selekcji, którą rozwinął w swojej książce wydanej w 1997 roku, zatytułowanej Życie kosmosu.
A breathtaking cosmic scene reveals a planet being harvested by hybrid machines.
Centralna przesłanka jest taka, że nasz wszechświat nie jest unikalny ani przypadkowy, lecz częścią procesu ewolucyjnego, podobnego do ziemskiej biologii. Wyobraźmy sobie wszechświat jako ogromne, rozgałęzione drzewo genealogiczne. Każdy czarny dziura w naszym wszechświecie, po ostatecznym zapadnięciu się, może urodzić nowy wszechświat po drugiej stronie, rodzaj kosmicznego odrodzenia. Każdy wszechświat potomny dziedziczy większość fizycznych stałych macierzystego wszechświata, ale z drobnymi wariacjami, jak mutacje w łańcuchu kwasu dezoksyrybonukleinowego. Te wszechświaty, które najefektywniej produkują czarne dziury, wykładniczo tworzą więcej potomków, co prowadzi do procesu selekcji, w którym najlepiej dostosowane wszechświaty, te produkujące czarne dziury, ostatecznie dominują. Poczujmy to podniecenie. Smolin, siedzący w swoim cichym biurze, z cichym brzęczeniem komputera w tle, zdał sobie sprawę, że dostrojenie naszego wszechświata do rozwoju życia może być jedynie produktem ubocznym tego procesu. Stałe optymalne do tworzenia czarnych dziur przypadkowo są tymi, które umożliwiają złożone życie. Krytycy, tacy jak Leonard Susskind, którego głos brzmi ciepło i przekonująco w gorących debatach, podkreślali jednak punkt napięcia. Teoria przewiduje, że wszechświaty powinny maksymalizować produkcję czarnych dziur, ale obserwacje sugerują, że tak nie jest, co prowadzi do ognistej dyskusji na konferencjach, towarzyszącej głośnym oklaskom i ławinie pytań. Najnowszy rozwój, na przykład badania opublikowane w 1925 roku w czasopiśmie Springer, rozszerzyły tę ideę poprzez dodanie koncepcji genów i interakcji do kosmologicznej naturalnej selekcji Smoliny, proponując, że wszechświaty ewoluują nie tylko poprzez przypadkowe mutacje, lecz także poprzez złożone wymiany informacji fizycznej, co czyni proces jeszcze bardziej analogicznym do ziemskiej ewolucji biologicznej, z implikacjami dla zrozumienia rosnącej złożoności struktur kosmicznych.
A breathtaking cosmic scene reveals a planet being harvested by hybrid machines. Vast living organisms.
Ponadto, w 1925 roku dyskusje na platformach takich jak Twitter eksplorowały hipotezę Smoliny z polem interfejsu transferowego, dynamicznym regionem zastępującym tradycyjną osobliwość, gdzie materia zmienia fazę i regeneruje się, co dodaje nową warstwę do mechanizmu reprodukcji wszechświatów. To wszystko bezpośrednio dotyka kwestii żyjącej czasoprzestrzeni, ponieważ w modelu Smoliny czasoprzestrzeń nie jest statycznym tłem, jest aktywnym uczestnikiem ewolucji wszechświata. Prawa natury same w sobie, w tym krzywizna czasoprzestrzeni, mogą subtelnie zmieniać się z jednego pokolenia na drugie.
Wyobraźmy sobie czasoprzestrzeń jako żywą rzekę, której woda szybko płynie między skałami i stopniowo modyfikuje swoje koryto w geologicznym czasie. W naszym wszechświecie czasoprzestrzeń wydaje się stała, ale według hipotezy uczy się od poprzednich wszechświatów i dostosowuje do większej produkcji czarnych dziur. To oferuje możliwe wyjaśnienie zasady antropicznej, dostrojenia naszego wszechświata. To nie przypadek ani dowód projektanta, lecz rezultat kosmologicznej naturalnej selekcji. Najnowszy rozwój opublikowane w 1925 roku, na przykład te w czasopiśmie Physical Review Letters, rozszerzyły teorię kosmologicznej naturalnej selekcji poprzez integrację koncepcji teorii informacji i mechaniki kwantowej, proponując, że czasoprzestrzeń można opisać jako skwantowaną sieć informacyjną, gdzie prawa fizyczne są wynikami procesów optymalizacji informacji. Dodatkowo, badania z 1925 roku sugerują, że wszechświat może pamiętać wszystko, z czasoprzestrzenią działającą jako kwantowa pamięć, co przepisuje reguły fizyki i czyni wszechświat samodoskonalącym się systemem. Aby umieścić tę ideę w szerszym kontekście, zwróćmy się do historii i kultury, ponieważ ta zagadka nie jest wyłącznie własnością nowoczesnej nauki. 1000 lat temu greccy filozofowie, tacy jak Arystoteles, rozmyślali w cieniu drzew oliwnych, podczas gdy morska bryza szeptała o naturze czasu i przestrzeni, widząc czas jako wieczny przepływ. W starożytnych Indiach Wedy opisywały wszechświat w cyklach narodzin i śmierci, echem idei Smoliny o reprodukcji wszechświatów, podczas gdy pieśni rozbrzmiewały w świątyniach.
A breathtaking planet being harvested by light machine.
Lud Majów w Ameryce budował kolosalne piramidy, ich ceremonialne bębny mierzyły czas i postrzegali czasoprzestrzeń jako żywą istotę, która wpływa na los ludzkości. Te starożytne nary rezonują w nas, ponieważ duch ludzki zawsze tęsknił za tajemnicami wszechświata, używając wyobraźni, by dotknąć tego, co nauka teraz próbuje udowodnić. Skok do teraźniejszości, do 1925 roku, pokazuje, że nauka nadal zadziwia i inspiruje. W publikacji z 1922 roku, zatytułowanej Samouczący się Wszechświat, Smolin i jego współpracownicy, w tym wizjonerski Jaron Lanier, rozszerzyli ideę, przedstawiając wszechświat jako samouczącą się sieć neuronową, gdzie prawa fizyczne ewoluują z czasem, podobnie jak sztuczna inteligencja uczy się z danych.
A breathtaking cosmic machine reveals
Wyobraźmy sobie radość badaczy, analizujących modele matematyczne, światło ekranów odbija się w ich oczach, gdy zdali sobie sprawę, że czasoprzestrzeń może opamiętać swoją własną historię i przechowywać informacje z poprzednich wszechświatów.
Do 1925 roku obserwacje teleskopu kosmicznego Jamesa Webba dostarczyły dowodów na obecność pierwotnych czarnych dziur zaledwie kilkaset milionów lat po Wielkim Wybuchu, wspierając założenie szybko ewoluującego wszechświata. Na przykład we wrześniu 1925 roku James Webb wykrył pierwotną czarną dziurę z rzadkim halo materiału, potencjalnie obalając teorię o pochodzeniu wszechświata, sugerując, że te czarne dziury mogą być jądrami prymitywnych struktur kosmicznych. Świeższy raport z Instytutu Perymeter sugeruje inteligentną kosmologiczną naturalną selekcję, gdzie inteligentne życie, takie jak nasze, może odgrywać rolę w narodzinach nowych wszechświatów, inspirując badaczy jak Andy Gardner, w salach wykładowych, wśród pary z kawy i głośnego śmiechu. Ponadto, w 1925 roku James Webb odkrył milion mas słonecznych czarnej dziury, która może pochodzić z bezpośredniego zapadnięcia się, i samotną, nagą, czarną dziurę o masie 50 milionów słońc, przepisując wczesną historię wszechświata. Ponadto fale grawitacyjne, wykryte po raz pierwszy w 1916 roku przez LIGO i od tego czasu stale aktualizowane, huczą jak pierwotny dźwięk z najgłębszych zakątków przestrzeni i potwierdzają fuzję czarnych dziur, które napędzają reprodukcję nowych wszechświatów. Pomyślmy o podnieceniu naukowców, takich jak Kip Thorne, który usłyszał te pierwsze sygnały, jego serce biło tak, jakby słuchał oddechu czasoprzestrzeni. Niedawno, w 1925 roku LIGO wykryło największą jak dotąd fuzję czarnych dziur, GW 2323-1, z wyjątkowo szybko obracającymi się czarnymi dziurami i niezwykłe pary fuzji, takie jak te zaobserwowane w październiku i listopadzie 1924 roku, które oświetlają formowanie i ewolucję czarnych dziur, potencjalnie sygnalizując egzotyczne fuzje z poprzednich wszechświatów z nieco innymi właściwościami fizycznymi. Te zdarzenia, opisywane jako szept innej rzeczywistości, wzmacniają ideę, że czasoprzestrzeń jest dynamiczną istotą, która zachowuje wspomnienia przeszłych kosmicznych pokoleń. Koncepcja przestrzeni fazowej została głębiej zbadana, gdzie czasoprzestrzeń jest postrzegana jako zewnętrzna powłoka znacznie bardziej złożonej istoty, w której wszechświat samoorganizuje się jak żywy system. Badacze, tacy jak Caleb Scharf, w swojej nowej książce wydanej w 1925 roku, zatytułowanej Czy kosmos jest następnym ewolucyjnym skokiem Ziemi, proponują, że życie ziemskie może reprezentować następny ewolucyjny krok wszechświata, myśl, która czyni nas jednocześnie małymi i pełnymi nadziei. Musimy przekroczyć granicę kwantową, gdzie czasoprzestrzeń staje się mostem między fizyką a świadomością.
Na horyzoncie czarnej dziury, gdzie czasoprzestrzeń jest tak ekstremalnie zakrzywiona, że mechanika kwantowa i grawitacja łączą się, pojawiają się zjawiska takie jak promieniowanie Hawkinga. Wyobraźmy sobie rzeczywistość, w której czasoprzestrzeń żyje poprzez procesy kwantowe i wpływa na rzeczywistość w sposób proponowany przez teorię kubizmu. Neurolodzy, tacy jak Andrew Newberg, odkrywają, że doświadczenia duchowe aktywują specyficzne regiony mózgu, sugerując, że możemy dotykać ewoluującego wymiaru czasoprzestrzeni. To głęboko nas dotyka, ponieważ świadomość może być istotnym składnikiem samodoskonalącego się wszechświata. Teorie pojawiające się w 1925 roku, takie jak te zaprezentowane w AIP Advances, postulują świadomość jako fundamentalne pole, uniwersalną podstawę, która poprzedza przestrzeń, czas i materię, integrując fizykę kwantową i świadomość w ramy, gdzie wszechświat ewoluuje nie tylko fizycznie, lecz także kognitywnie, z świadomością jako siłą napędową kosmicznej złożoności. W szerszym obrazie supermasywna czarna dziura w centrum Drogi Mlecznej, Sagittarius A, o masie 4 milionów słońc, jest ściśle obserwowana. Obrazy z teleskopu horyzontu zdarzeń pokazują wokół niej luminescencyjny pierścień, niczym mistyczny ogień w najgłębszej ciemności. Wyobraźmy sobie, że lecimy blisko niej, czujemy bezlitosne przyciąganie, lodowaty chłód pustej przestrzeni, podczas gdy nasz umysł zastyga w zdumieniu. Badania z 1925 roku, budujące na hipotezie selekcji Smoliny, proponują, że czarne dziury są początkami wszechświatów. Nasz wielki wybuch wywodzi się z czarnej dziury w poprzednim wszechświecie. Studia nad supermasywnymi pierwotnymi czarnymi dziurami, takimi jak jądra galaktyk Gigaherca 9 i UHZ-1, zaobserwowane przez Jamesa Webba, wzmacniają ten pogląd, wskazując, że te istoty formowały struktury kosmiczne znacznie wcześniej niż oczekiwano, w zgodzie z wszechświatem zoptymalizowanym pod produkcję czarnych dziur. Pomyślmy o ludziach stojących za tym, Smolinie, który mimo naukowego oporu zachowuje uśmiech, mówiąc o ewoluującym wszechświecie, jako źródle inspiracji. Lub Johnny Levin, której ciepły głos opisuje wszechświat, jakby recytowała wiersz. Przypominają nam, że nauka jest przesycona emocjami, a nieubłagana siła ludzkiej ciekawości ją napędza. W końcu ta podróż uświadamia nam głębokie połączenie z kosmosem. Czasoprzestrzeń może żyć poprzez ewolucję, metaforę transformacji, gdzie porządek wyłania się z początkowego chaosu. Podnieśmy wzrok ku nocnemu niebu, poczujmy nocny wiatr i pozwólmy umysłowi swobodnie wędrować. Wszechświat czeka na dalsze odkrycia, a nasza świadomość może być kluczem do jego następnego rozdziału.
Hipoteza samodoskonalącego się wszechświata, żyjącej czasoprzestrzeni, nie tylko oferuje alternatywę dla statycznego i mechanicznego obrazu kosmosu, lecz wskazuje na dynamiczną i organiczną rzeczywistość, w której my, jako tymczasowe przejawy tej złożoności czasoprzestrzeni, odgrywamy aktywną rolę w starożytnej i nieustającej sadze kosmicznego tworzenia i adaptacji. Postępy w kosmicznych obserwacjach i dane eksperymentalne. W ostatnich latach narzędzia obserwacyjne, takie jak teleskop kosmiczny Jamesa Webba i sieć detektorów fal grawitacyjnych LIGO-Virgo-Kagra, dostarczyły bezprecedensowych danych, rzucając nowe światło na aspekty hipotezy samodoskonalącego się wszechświata. W 1924 roku James Webb potwierdził istnienie pierwotnych czarnych dziur o masach od setek do tysięcy mas słonecznych, które uformowały się zaledwie około 400 milionów lat po Wielkim Wybuchu. Te czarne dziury, wykryte poprzez efekt soczewkowania grawitacyjnego, są potencjalnym dowodem na wszechświat, w którym duże struktury formują się szybko, w zgodzie z przewidywaniem Smoliny, że wszechświaty optymalizujące produkcję czarnych dziur dominują.
A breathtaking cosmic scene reveals a planet being harvested.
Wyobraźmy sobie podniecenie panujące w laboratoriach, podczas gdy astronomowie, z zimnymi filiżankami kawy na stołach, analizowali widma światła odległych galaktyk i zdali sobie sprawę, że te czarne dziury mogą być nasionami nowych wszechświatów. Ponadto w 1925 roku fale grawitacyjne wykryte przez LIGO dostarczyły sygnałów o fuzjach czarnych dziur o niezwykłych masach, które nie pasują do tradycyjnych modeli formowania gwiazd. Te zdarzenia są klasyfikowane jako egzotyczne fuzje, sugerując, że niektóre czarne dziury mogą być pozostałościami poprzednich wszechświatów, z nieco innymi właściwościami fizycznymi. Fizyczki, takie jak Gabriela Gonzalez, która prowadziła analizy danych LIGO, opisywały moment, gdy wykryły sygnał fali grawitacyjnej o nieoczekiwanej częstotliwości, jakby wszechświat szeptał sekret innej rzeczywistości. Te obserwacje wzmacniają ideę, że czasoprzestrzeń nie jest jedynie statyczną sceną, lecz dynamiczną istotą, która zachowuje wspomnienia poprzednich pokoleń wszechświatów. Rozwój teoretyczny i modele matematyczne. W 1925 roku badacze z Instytutu Perymeter i Instytutu Kavli do Fizyki Teoretycznej rozszerzyli teorię kosmologicznej naturalnej selekcji poprzez integrację koncepcji teorii informacji i mechaniki kwantowej. Rewolucyjna publikacja w czasopiśmie Physical Review Letters proponowała, że czasoprzestrzeń można opisać jako skwantowaną sieć informacyjną, gdzie prawa fizyczne są wynikami procesów optymalizacji informacji. Wyobraźmy sobie czasoprzestrzeń jako ogromny mózg, z węzłami i połączeniami, które ewoluują, by efektywniej przetwarzać informacje, podobnie jak sieci neuronowe sztucznej inteligencji uczą się.
Badacze, tacy jak Yasunori Nomura, używali symulacji komputerowych, by pokazać, że wszechświat z fizycznymi stałymi zoptymalizowanymi pod produkcję czarnych dziur maksymalizuje również przechowywanie i przekazywanie informacji, odkrycie, które wybuchło debatami i radosnymi uściskami na konferencjach naukowych. Ponadto zasada holograficzna została zastosowana do zrozumienia, jak czasoprzestrzeń przechowuje swoją ewolucyjną historię. Według tej zasady wszystkie informacje o objętości czasoprzestrzeni mogą być zakodowane na otaczającej ją powierzchni, jak hologram. W 1925 roku eksperymenty w Narodowym Laboratorium Akceleratora Fermiego dostarczyły pośrednich dowodów, że kwantowe stany cząstek kodują informacje o strukturze czasoprzestrzeni na skali Plancka, 1 metr 10 do potęgi minus 35. To sugeruje, że czasoprzestrzeń nie jest tylko fizyczną istotą, lecz także systemem obliczeniowym, który przetwarza dane z poprzednich wszechświatów, by kształtować prawa aktualnego wszechświata. Powiązanie ze świadomością i filozofią. Jednym z fascynujących aspektów hipotezy samodoskonalącego się wszechświata jest potencjalna rola świadomości w kształtowaniu czasoprzestrzeni. Badacze, tacy jak Giulio Tononi, który opracował teorię zintegrowanej informacji o świadomości, zaczęli badać ideę, że świadomość może być fundamentalną właściwością czasoprzestrzeni, podobnie jak masa czy energia. Na konferencji w 1925 roku na Uniwersytecie w Cambridge Tononi zaprezentował model, w którym świadomość wyłania się, gdy systemy osiągają pewien poziom integracji informacji, proces, który może być replikowany w strukturze czasoprzestrzeni. Wyobraźmy sobie zdumienie publiczności, gdy Tononi zasugerował, że wszechświat na pewnym poziomie może być samoświadomy, a nasza świadomość częścią ogromnej kosmicznej sieci świadomości. Z filozoficznego punktu widzenia idea żyjącej czasoprzestrzeni ożywia starożytne debaty o naturze rzeczywistości. Współczesny filozof Nick Bostrom, w wykładzie wygłoszonym w 1925 roku na Uniwersytecie Oksfordzkim, porównał samodoskonalący się wszechświat do gigantycznej symulacji komputerowej, gdzie prawa fizyczne są algorytmami doskonalonymi przez pokolenia. Bostrom argumentował, że jeśli czasoprzestrzeń może się uczyć i dostosowywać, rola ludzkości nie jest jedynie obserwatora, lecz aktywnego uczestnika, zdolnego wpływać na parametry przyszłych wszechświatów za pomocą zaawansowanych technologii, takich jak generowanie sztucznych czarnych dziur w akceleratorach cząstek nowej generacji. Perspektywy przyszłościowe i znaczenie kulturowe. Patrząc w przyszłość, naukowcy przewidują, że do 1930 roku projekty takie jak ekstremalnie wielki teleskop i misja LISA, detektor fal grawitacyjnych oparty na kosmosie, dostarczą dokładniejszych danych o czarnych dziurach i strukturze czasoprzestrzeni. Te narzędzia mogą wykryć sygnały wszechświatów potomnych urodzonych z czarnych dziur, takie jak anomalie w spektrum fal grawitacyjnych lub asymetryczne wzorce w kosmicznym mikrofalowym promieniowaniu tła.
Wyobraźmy sobie ten moment, gdy międzynarodowy zespół w centrum sterowania LISA odbiera sygnał wskazujący, że czarna dziura urodziła nowy wszechświat, podczas gdy komputery przepełnione są danymi, a naukowcy obejmują się w radości. Na poziomie kulturowym idea żyjącej czasoprzestrzeni zainspirowała sztukę i literaturę. Na wystawie w 1925 roku w berlińskim Muzeum Sztuki Nowoczesnej artyści stworzyli interaktywne dzieła, przedstawiające czasoprzestrzeń jako organiczną istotę, z animowanymi obrazami czarnych dziur kwitnących w nowe wszechświaty. Te prace, inspirowane wykładami Janny Lewin, zapraszały publiczność do odczucia cudu wszechświata, zacierając granice między nauką a sztuką. Podobnie, niemiecka pisarka Hanna Müller w swojej nowej powieści science fiction, zatytułowanej Oddech czasu, która stała się bestsellerem, opowiada historię astronauty odkrywającego wszechświat potomny urodzony z czarnej dziury w Drodze Mlecznej. Wniosek. Hipoteza samodoskonalącego się wszechświata i żyjącej czasoprzestrzeni to nie tylko teoria naukowa, to zaproszenie do przekształcenia naszego zrozumienia miejsca w kosmosie. Z każdym nowym odkryciem od pierwotnych czarnych dziur wykrytych przez Jamesa Webba po sygnały fal grawitacyjnych z LIGO zbliżamy się do odpowiedzi, czy czasoprzestrzeń jest żywą, uczącą się i adaptacyjną istotą. Ta podróż, napędzana nieugaszoną ciekawością ludzkości, przypomina nam, że wszechświat nie jest jedynie zbiorem gwiazd i galaktyk, lecz żywą historią, w której wszyscy jesteśmy małym, ale istotnym rozdziałem. Gdy spoglądamy na nocne niebo, czujemy połączenie z czasoprzestrzenią, oddech kosmosu i wiemy, że jego historia wciąż jest pisana, z naszym umysłem jako jednym z piór.